Panie ministrze, tutaj było wspomniane podczas tej wizyty o różnych technologicznych nowinkach dla rolników. Jak pan myśli, jakie będzie zainteresowanie ze strony producentów?
Takie, jakie wytworzą także pracownicy Ośrodków Doradztwa Rolniczego, do czego ich gorąco zachęcam. Wydaje mi się, że połączenie tych projektów technologicznych w zakresie przetwarzania i sprzedaży produktów we własnym gospodarstwie z programem chociażby wsparcia na rozwój, na inwestycje dla małych gospodarstw, tych 60 tysięcy złotych na gospodarstwo, jeśli zbierze się 5, 6, 10 gospodarstw i będą dysponowali kwotą 600 tysięcy złotych bez konieczności udziału własnego na takie wspólne przedsięwzięcie w zakresie usprzętowienia, umaszynowienia tego typu przetwarzania, to z pewnością jest to w zasięgu nawet tych małych, dotychczas nie mających odwagi inwestować w gospodarstw. Ale żeby one mogły inwestować, to doradcy muszą im przygotować kompletne projekty i przynajmniej przez 5 lat je prowadzić.
No tak, ale u nas wśród rolników panuje, przynajmniej wśród części panuje taki marazm, że a ja i tak się nie znam na tych papierkach, a po co to wszystko robić? Jak pan zamierza tutaj rolników przekonywać?
Jeszcze raz powtarzam, od tego mam służby doradcze, od tego mam media, od tego mam dziennikarzy, żeby pokazywali, że w ramach nowego programu rozwoju obszarów wiejskich są szanse. Kto skorzysta, ten wygra. Kto nie skorzysta, zostanie ze strzechą, tak jak ci, którzy bali się kredytów za Gierka. Więc zachęcam do tego, żeby nie bać się inwestycji, nie bać się innowacji, nie bać się sięgania po środki unijne, te, które, tak jak powiedziałem, niekoniecznie muszą być współfinansowane środkami własnymi.
Dziękuję bardzo.